Takiego
Witajcie ponownie, witajcie ponownie. Kolejny odcinek, kolejny poradnik Jacka. Słuchajcie, zaczął się, zaczął się nowy sezon, znowu są nagrody i znowu będzie można wygrać bardzo wiele. Oczywiście za wykupne mamy siedem dni konta premium i wszystkie te nagrody się mnożą ze sobą wzajemnie. Na sam koniec będzie można zdobyć oczywiście nagrodę finałową, którą tym razem będzie załogantka. Styl burza, oczywiście załogantka będzie Angela Milotowa. I zobaczcie, T V P będzie wyglądał prze super sympatycznie. Naprawdę piękny czołg, fantastycznie ozdobiony wszystkimi możliwymi gadżetami. Aż za dużo tego wszystkiego, powiem szczerze, ale wygląda kozacko. Wygląda naprawdę fajnie. Będę się starał o ten styl yy, trzy D na czołg, ponieważ jest bardzo, bardzo fajny. Mnie się naprawdę mega podoba i mam nadzieję, że Wam też się będzie podobał i jest o co walczyć tak naprawdę. Styl się nazywa Burza. Źródło historyczne możecie sobie poczytać, ja Was nie będę zanudzał. Mnie się mega podoba, tym bardziej, że lubię T V P K, lubię grać czołgami, które mają magazynki. Jest to oczywiście Szwed, jest to Szwed średni dziesiątego tieru. Nie Szwed, pomyłka, Czech, jest to Czech. Tak, normalnie wygląda on tak, totalnie pusty, nic na nim kompletnie nie ma, a ten styl w tym sezonie, sezon drugi, bo wcześniej był obiekt dwa siedem siedem i był Super Conqueror, tym razem jest T V P pięćdziesiąt i Patton. Oczywiście ja będę zbierał e, na tego. <laughs> Naprawdę mega mi się podoba. Przerobili go super. Aczkolwiek Patton wcale mu dużo nie odbiega. E, Patton jest równie piękny, równie szałowy i bardzo fajnie wygląda. Zobaczcie. On normalnie ma tutaj z przodu tylko wielką, dużą lampę i nic poza tym nie ma. A tutaj już ma jakieś siatki, nie siatki, garnki, e, karabinki automatyczne jakieś. No fajnie jest zrobiony. Jakaś beczka, jakiś plecak, znowu jakiś karabinek, tu jakieś beczuszki, gaśni-, <laughs> gaśnica z tyłu. Fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. Chłopaki się starają z World Gamingu, żeby nas zachęcić do grania, żeby robić e, style i tak dalej. No, ten styl się nazywa rurociąg. Tu macie źródło pochodzenia. E, mnie się bardzo podoba. Zachęcam Was bardzo serdecznie do brania udziału w tych Jeszcze mi się tutaj coś świeci. Jeszcze mam jakieś kamuflaże. Zestawy stylizacyjne. Czarna wdowa. Możesz udostępnić. O, tu się coś pojawiło. Elementy. Jakieś fajne, sympatyczne.
Nic nie powiem.
Żniwiarz.
Zresztą i tak bym nie słuchał.
Aha.
Dzieciom dorośli nigdy nie wierzą.
Ostry miecz. Jeden mąż. Progresywne naklejki dla dziesiątego tieru T V P. No patrzcie Państwo. No tego się nie spodziewałem.
Właśnie, że nie!
Właśnie się o tym dowiedziałem. Mniejsza o naklejki. Style własne tu są, a tutaj są...
Nie pisnę ani słowa, słowo daję. Nigdy.
Aha.
Proszę, nie bądź taki.
Mi się świeci. Teraz możesz dostosować style. A wcześniej nie mogłem, tak? <laughs> Style działają na wszystkich typach map. Aha. Ja tu nie widzę, żebym miał coś za darmo. Dla klanu. Flora tysiąc dwieście kosztuje. Golda, oczywiście czarna wdowa. Tutaj mamy jakieś filtry.
Znaczy mojego życia?
Nie wiem za bardzo o co tu, po co to się świeci.
Do końca mojego życia?
Tu mamy farby, kamuflaże, które możemy jeszcze sobie użyć. Tu mamy naklejeczki, które możemy zastosować na czołg. Jak się nam tu pokazuje taka jedynka, to możemy go użyć, bo znaczy, że mamy go w garażu.
Ja i tak dziecko.
Yy. Podświetla mi się całe to wszystko. O, widzicie? Tego mam na przykład trzy sztuki, nie? Koniczyna. No oczywiście to jest nagroda, ja tego nie kupowałem.
I tak mnie nie zatrzymasz.
Nie mam potrzeby kupowania naklejek, jakoś za bardzo te naklejki nie są potrzebne do niczego.
Najwyższej okazji kieruję się
Aczkolwiek kamuflaż, a i owszem, kamuflaż się bardzo przydaje. Dobra, mniejsza o to. Mniejsza o to. Mm. Ostatnio wam opowiadałem, jak można w sklepie e, za te obligacje kupić sobie czołg.
Gęst szarlotki, nie gęst szarlotki, a że żyrafy to żyrafy, hipopotamy to krokodyle, a hipodyle to nic innego jak hipopotamy.
Tutaj możemy sobie za obligacje kupić czołg premium. Ten mamy za trzy tysiące obligacji, jest to czołg średni piątego poziomu. Tutaj mamy ósemeczkę, ósemeczkę. Ja już te raz, dwa, trzy, cztery ósemeczki mam już. Yy, no nie ósemeczki. To jest dziesiątka, to jest ósemka, to jest piątka i to też jest piątka.
Nie gniewaj się, nie chciałam być niegrzeczna.
Te cztery czołgi mam już yy, w garażu. Yy, F V oczywiście nie kupowałem za obligacje. F V A po prostu jak jeszcze był możliwy dostępny w drzewku, yy, miałem odblokowanego yy, i stoi sobie u mnie w garażu po dziś dzień. Czasami nim wyjadę na pole bitwy, ale powiem wam, że Super Conqueror, który go zastąpił, jest o wiele lepszy od niego, ze względu nawet na ten sam pancerz, który ma tutaj wokół wieży i można nim spokojnie grać na wieżyczkę.
Słojak? No to nie tędy. A mnie to nic nie śni.
Cierpię na bezsenność.
No cóż, no ja bym wam puścił jakąś bitwę, ale wszystkie bitwy, które <laughs> nagrywam na żywo, kończą się fiaskiem albo jakąś tragiczną porażką, więc nie będę się wygłupiał. Dziękuję wam za obejrzenie, mam nadzieję, że będziecie brali udział w tym sezonie. Jest to naprawdę mega dużo nagród do zgarnięcia i wystarczy grać albo T V P-kiem, albo Pattonem, jednym z dwóch, i to będzie się zbierało dużo szybciej. Przypominam wam, możecie grać każdym czołgiem, ale grając tymi dwoma pojazdami, nawet na zmianę, będą wam się te nagrody zbierały w trybie błyskawicznym. Później, jak już ukończycie ten etap i zdobędziecie czołg, zdobędziecie nagrodę, zdobędziecie nie czołg, a skórkę na czołg, który sobie wybierzecie, będziecie mieli takie odznaki. Będziecie mogli sobie te odznaki oczywiście e, ustawić u siebie w mm, tutaj. Klikając w lewy górny róg, jak macie własny nick, i tu klikacie sobie przy waszym nicku ten kwadracik i tu będziecie mogli sobie wybrać e, oczywiście numerek, który tam już od, od, odsłonicie. O, elitarny chevron, prawda, będziecie, będziecie mieli odblokowane, będziecie mogli sobie kliknąć tutaj elitarny chevron za ukończenie ileś tam etapów i będzie wam się wyświetlał e, numerek tutaj e, ukończonego etapu. Poprzedni etap ukończyłem prawdopodobnie na trzydziestym. <laughs> Także przełączyłem sobie z powrotem na swój, na swoją odznakę obiekta dwieście sześćdziesiąt i tak to na chwilę obecną na razie zostanie. No cóż, dziękuję wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że zachęciłem was tym do grania i brania udziału, żeby zrobić sobie skórkę trzy D za darmolka. Zupełnie za darmolka, wystarczy trochę pograć i zbierać sobie oczywiście punkciki i nagrody przy okazji. Jest tego naprawdę masa, jest tego dużo i bardzo was zachęcam, bo naprawdę skórki są O P, naprawdę są mega O P. Poprzednie skórki wyglądają tak, już wam pokazuję, ponieważ to były czo-, czołgi ciężkie dziesiątego poziomu i to był obiekt dwa siedem siedem. Obiekt dwa siedem siedem wygląda w tym momencie tak. Taki fajny karabin ma, tutaj z tyłu ma takie fajne beczki. Tamte pojazdy średnie są jeszcze bardziej dopracowane, jeszcze więcej tych wszystkich gadżetów mają, ale i ten ciężki czołg wygląda fajnie i Super Conqueror wygląda o w ten sposób. Ma tą siatkę tutaj pozaciąganą, karabiny maszynowe na dachu, lampę ma tutaj fajną, wielką i to koło zapasowe i tutaj ma y, tą skrzyneczkę taką. No, naprawdę fajne, fajne są te style, bardzo przyjemnie się gra takim czołgiem, który jest fajnie y, uwzorowany. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, zapraszam na kolejny, pozdrawiam was bardzo serdecznie, cześć!